Witam bardzo serdecznie w Ośrodku Propagandy Sztuki w Łodzi, w Parku Sienkiewicza, na nietypowym wernisażu. Otwieramy dzisiaj wystawę znakomitej łódzkiej artystki Doroty Sak. Wystawa nosi tytuł The Way. To bardzo adekwatny tytuł, dlatego że została zorganizowana z okazji trzydziestolecia pracy twórczej artystki. Równocześnie oczywiście ten tytuł niesie ze sobą bardzo metaforyczne przesłanie dotyczące sposobu, w jaki artystka pracuje, w jaki sposób odczuwa świat i w jaki sposób na temat tego świata się wypowiada.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich, którzy oglądają nasz wernisaż taki nietypowy online. Jestem bardzo podekscytowana wystawą. Jest to dla mnie niesamowite wyróżnienie, że mogę zaprezentować swój dorobek w tak bardzo prestiżowym miejscu, jakim jest Ośrodek Propagandy Sztuki w Łodzi. Galeria z, no, z bardzo dużą tradycją, bo wiemy, że powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Tak jak już pan dyrektor powiedział na wstępie, prezentuję swój dorobek z trzydziestu lat. Na studia przyjechałam właśnie do Łodzi, bo tylko wtedy można było właśnie w Łodzi studiować projektowanie ubioru, które było moim marzeniem. Po pięciu latach studiów obroniłam dyplom w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w pracowni projektowania ubioru u pani profesor Aleksandry Pugaczewskiej. Drugą specjalizację z tkaniny unikatowej studiowałam u pani profesor Aleksandry Mańczak i malarstwo u profesora Andrzeja Gieraki. I te trzy pracownie prezentowałam na moim dyplomie, który był podsumowaniem okresu studiów. No i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zaczęła się moja samodzielna twórczość.
Na wystawie prezentuję pierwsze prace z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Są dwie małe prace, dwa małe hafty, które w jakiś sposób nawiązują do moich działań z tkaniny unikatowej. I są to prace zatytułowane ze szkicowników Marka. Można je zobaczyć na wystawie. Następne prace, tak chronologicznie patrząc, to są akwarele. No niestety dla dobra ekspozycji musiałam bardzo ograniczyć mój dorobek. I niektóre tematy, niektóre wątki są tylko po prostu jakąś jedną pracą prezentowane tutaj. I mamy właśnie z tych najwcześniejszych prac jest, są akwarele Szeherezada, Listy miłosne, Źródło. I dalszy ciąg to już lata dwutysięczne, małe formaty. I właściwie dochodzimy do dwa tysiące piątego roku i wtedy już powiększa się format. Więc mamy rytmy czasu, później mamy jeszcze cały cykl zatytułowany Ogrody, Ogrody Edeny, Róże. To są moje takie ostatnie klimaty, w związku z tym, że mam dom na wsi od jakiegoś czasu, mam własny ogród. To te tematy właśnie tak robią się coraz bardziej związane z przyrodą. Oczywiście to jeżeli chodzi o malarstwo, natomiast pokazuję również kilka znaczących obiektów dla mojej twórczości. Są to drzewo życia, które stoi za nami, obiekt, skąd przychodzimy, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy i tutaj na potrzebę tej ekspozycji obiekt ułożony jest w kształcie spirali. Pokazuję również obiekt Gra, który był też prezentowany już na kilku wystawach w znaczących miejscach. Tutaj jest też troszeczkę inaczej pokazany niż wcześniej. Mamy również obiekt, a właściwie fragment obiektu Przejście. Mamy tutaj dwie bramy, które nawiązują również do pejzażu łódzkiego, miejskiego pejzażu. Wykorzystałam w nim, przetransponowałam napisy, które pojawiają się i, i są takim charakterystycznym elementem.
Na wystawie również prezentuję obiekt, który powstał dwa lata temu, a mianowicie Czerwone Maki, kiedy obchodziliśmy stulecie odzyskania niepodległości i miał takie właśnie odniesienie właściwie bardziej do pierwszej wojny światowej niż, niż do drugiej. To też historia kwiatu maku jako symbolu snu, symbolu śmierci jest, towarzyszy naszej kulturze właściwie od początków. Więc to też szeroko można by było mówić o tym obiekcie. Prezentuję też takie wycinki z mojej kolekcji, z takich działań artystycznych związanych z, ja to nazwałam, zatytułowałam Fan Club. Fan Club powstał na początku lat dwutysięcznych, w momencie, kiedy pojawił się pierwszy Big Brother i tak ludzie, którzy przyszli gdzieś tam skądś, nagle w telewizji zaistnieli, stali się nagle gwiazdami, nie byli ani piosenkarzami, ani jakimiś wybitnymi aktorami, a nagle stali się rozpoznawalnymi osobami i wtedy stwierdziłam, że no skoro każdy może być gwiazdą, to dlaczego nie ja? I zrobiłam właśnie i kolekcję ubioru, opracowałam taki mój portret z podpisem Dorota Sak i ten portret umieszczałam wszędzie na różnych możliwych e, miejscach i wycinek tego mamy również też e, na wystawie. Zresztą też wiele fajnych historii się wiąże z tym, e, z tym fanklubem moim. Um, Oczywiście nie wszystko się zmieściło na tej wystawie. Należałoby tutaj powiedzieć też o takich działaniach moich, które robiłam w ostatnich latach, a mianowicie bardzo stworzyłam taką kolekcję ubiorów, obiektów inspirowanych kulturą górali huculskich. Hucułowie byli inspiracją dla artystów polskich już w dziewiętnastym wieku. Była cała taka grupa malarzy krakowskich, którzy jeździli w Karpaty Wschodnie i malowali motywy huculskie, tutaj Sichulski, Pałcz, no i wielu innych. Zainspirowałam się bardzo, zwróciłam uwagę właśnie na te stroje huculskie, niesamowicie barwne. No i miałam okazję być parę, parę razy na Huculszczyźnie, poznać ten strój. On jest jeszcze bardziej inspirujący na żywo niż na obrazach naszych malarzy. I poznałam wielu Hucułów, mieszkałam przez jakiś czas u nich w górach, w chacie, a więc poznałam to życie takie bardzo proste, normalne.
I zainspirowana ich kulturą, ich sztuką stworzyłam właśnie te panny Madonny Hucułki. I to zajęło mi ostatnie właściwie pięć lat. Tworzyłam właśnie inspirację sztuką huculską. Jeszcze o jednej rzeczy chciałam powiedzieć, której nie ma na wystawie, a mianowicie o moich ostatnich działaniach z ubiegłego roku związanych ze sztuką ulotną. Brałam udział w festiwalu sztuki ulotnej w Uniejowie i tam stworzyłam rysunki na piasku, które faktycznie, no, jak to rysunki uleciały z czasem. Ten cykl Ślady, bo tak się, tak było zatytułowane, również robiłam w Montpellier, na plaży tam w okolicach Montpellier. I też z tego powstał krótki film, który no, w internecie jest do, do zobaczenia. Stoi tutaj również taka czarna postać na, na wystawie. Jest to efekt współpracy przy projekcie mojej koleżanki Sylwii Romeckiej zatytułowanym Ochrona. I ten problem ochrony rozważaliśmy na różnych, w różny sposób. Co jeszcze? No tutaj mamy jeszcze to drzewo, drzewo życia, które powstało dziesięć lat temu właściwie. Ono, ono powstawało przez dwa lata, dlatego że to jest dosyć duży obiekt. Ja go robiłam, e, zaczęłam w dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące dziesiątym skończyłam. Jest to pięćdziesiąt kolumn, e, które tworzą jak gdyby taki rodzaj raju. Niektóre z tych drzew, bo one mają zewnętrzną i wewnętrzną stronę. Zewnętrzna strona jest taka bardziej dekoracyjna, nawiązująca właśnie do liści, do jakichś pnących, pnących roślin. Natomiast niektóre wewnętrzne strony zawierają napisy, które są wersetami z pieśni nad pieśniami. Zapraszam Państwa na wystawę. Można ją oglądać od jutra na żywo. Oczywiście tutaj z zachowaniem wszystkich wymagań bezpieczeństwa. Natomiast wystawa będzie do szesnastego sierpnia. Zapraszam na spacer do Parku Sienkiewicza i na moją wystawę. I jeszcze na zakończenie chciałam podziękować panu dyrektorowi za zaproszenie do udziału w tej, znaczy do, do stworzenia tej wystawy, do możliwości pokazania. Dla mnie zawsze bardzo ciekawe jest zaprezentowanie moich obiektów w różnych wnętrzach galeryjnych i Tutaj też trudne jest wnętrze, natomiast no, myślę, że udało się zrobić fajną wystawę. Ja jestem bardzo zadowolona. Chciałam podziękować całej ekipie, która mi tu pomagała, bo naprawdę wkład pracy, no nie byłoby tej wystawy, gdyby nie pomoc ekipy technicznej pana Grzegorza, pana Tomasza, a przede wszystkim pana Marka. Chciałam podziękować również za projekt zaproszenia, plakatu i katalogu pani Dominice Pawełczyk.
Dorota podróżuje. Ciągle podróżuje i w to w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale także i w tym metaforycznym. Odwiedza różnego rodzaju kultury. Bardzo często ograniczone do jakiegoś małego środowiska albo do jakiejś generacji. Podróżuje zatem w przestrzeni, ale podróżuje także w czasie. Ci, którzy będą szukali tutaj rozmaitych inspiracji, zobaczą, że na pewno można odnosić niektóre z dzieł jeszcze do sztuki barokowej, polskiej sztuki barokowej. Ci, którzy będą szukali nowszych nurtów, zauważą niejakie odwołania do sztuki pop-artu. A więc rozmaite kultury. Dorota sprawdza, w jaki sposób te kultury wyrażają się na przykład w zewnętrznych formach, na przykład w tym, co nosimy na sobie, jak się ubieramy. Jak na przykład izolujemy się, jeżeli chodzi o generację, od społeczeństw poprzednich dekad. Dorota równocześnie sprawdza, na ile te kultury wzajemnie na siebie oddziałują. I tutaj te wpływy oczywiście będziemy mogli odnaleźć. Odnajdziemy tutaj pierwiastki kultur z południa Polski, z polskich kresów, ale także z terenów Ukrainy, ale także szeroko pojętej kultury, kultury arabskiej. Jak będziemy się mogli przekonać, te wpływy są bardzo znaczące i owocują bardzo pięknymi pracami. Ta podróż jest zaznaczona w pewien sposób także w strukturze tej wystawy. Podążając od wejścia do galerii przez kolejne bramy, podróżujemy, jakbyśmy podróżowali przez ludzkie życie, jakbyśmy podążali za ludzkim losem. Przekraczamy kolejne przejścia, kolejne bramy, po to, żeby zmierzyć się z kolejnymi oczekiwaniami, kolejnymi wyzwaniami, także marzeniami. Ta droga naznaczona jest licznymi kontrastami. To są kontrasty tego wszystkiego, co bardzo indywidualne, i tego, co jest uniwersalne. To jest dobro, ale to jest także i zło. Niech nas nie zmyli ta piękna otoczka barwna, która towarzyszy tym zasadniczym, znaczącym instalacjom, które jakby dzielą całość tej drogi na poszczególne etapy. Bo przecież poza obietnicą rozkoszy, poza pięknem, raj jest także pełen różnego rodzaju zasadzek, pewnego rodzaju, pewnego rodzaju problemów i oczywiście kryjącego się gdzieś w zanadrzu zła. Poszczególne fragmenty tej ekspozycji będą mogły Państwa o tym przekonać. To bardzo bogata wystawa. Yy, oglądamy tutaj pojedyncze obiekty, ale także całe instalacje. Yy, mamy tutaj yy, malarstwo. Yy, to są wszystko prace nie tylko urzekające, jeżeli chodzi o swoją zewnętrzną formę, ale także bardzo bogate, jeżeli chodzi o ukryte treści. To słowo ukryte jest tutaj słowem bardzo, bardzo dobrym, bardzo trafnym, dlatego że w wielu pracach, mówiłem tutaj o tych, o tych kontrastach, w wielu pracach e, mierzą się ze sobą także to, co zewnętrzne, z tym, co wewnętrzne. Czasami zewnętrzna forma jest tylko pewnego rodzaju okrywą dla bardzo bogatych treści, które można odnaleźć i można odczytać tylko wtedy, kiedy e, zagłębimy się w pracę i zobaczymy, co kryje się wewnątrz. Jest tutaj jedna z prac, która złożona jest z fragmentów, no można by powiedzieć, rodzaju tkaniny artystycznej, zestawione ze sobą jakby karty księgi. Tę księgę każdy może odczytać na swój sposób. Jest to na tyle uniwersalna praca, że każdy odnajdzie tam swoje emocje, swoje niepokoje, swoje przeżycia, oczywiście zatopione w tej, w tym, co można by nazwać szeroko pojętą kulturą, bo twórczość Doroty Sak jest głęboko osadzona w kulturze. Proszę Państwa, mm, przygotowujemy katalog do tej wystawy. Celowo nie został on wydany na nasz wirtualny wernisaż, dlatego że chcemy zawrzeć w nim ilustracje, które pokazują, jak ta wystawa została zorganizowana w tym naszym konkretnym wnętrzu. Mówię o tym dlatego, że mamy oczywiście cały czas nadzieję, że do sierpnia uda nam się jeszcze zorganizować jakieś spotkanie z, nie tylko z samą twórczością Doroty Sak, ale być może z nią samą i oczywiście zaprezentować Państwu ten katalog, który będzie kolejnym dokumentem poświadczającym bardzo głęboki i bardzo obszerny dorobek Doroty Sak. Dziękuję Dorocie za tę wystawę, bardzo piękną. Myślę, że Państwo będziecie mogli się o tym przekonać. Zachęcam do odwiedzenia Ośrodka Propagandy Sztuki. Bardzo urzekająca wystawa i bardzo mądra wystawa. Dziękuję wszystkim pracownikom Miejskiej Galerii Sztuki za wkład, jaki wnieśli w organizację tej wystawy. Liczymy, że będziecie nas Państwo odwiedzać. Życzymy wspaniałych i głębokich wrażeń i wzruszeń.